Kiedy Hubert Urbański, ikona polskiego dziennikarstwa i telewizyjnych quizów, ogłosił, że kończy swoją współpracę z TVN, dla wielu fanów były to wieści wstrząsające. Od 19 roku 99 Hubert był nie tylko prowadzącym programy, ale również osobą, która na stałe wpisała się w polski krajobraz telewizyjny. Jego wyrazista osobowość, charyzma i umiejętność przyciągania widzów sprawiły, że zyskał ogromne zaufanie i sympatię. Teraz, gdy odchodzi z telewizji, pojawiają się spekulacje na temat jego przyszłości, w tym możliwość dołączenia do Polsatu, aby poprowadzić nową edycję programu Milionerzy. Hubert, znany nie tylko z telewizji, ale również z pracy na scenie, w ostatnich latach zgromadził niemałe oszczędności. Jego doświadczenie w teleturniejach przyniosło mu spore zarobki, które, jak się szacuje, wynosiły około 250 tysięcy złotych za sezon Milionerów. To oznacza, że rocznie Hubert mógł zarabiać blisko 1 000 000 złotych, co potwierdził również w jednym z wywiadów, przyznając, że w pełni zasłużenie można go nazwać milionerem. Z tej okazji, w związku z obchodami 30-lecia Wirtualnej Polski, otwiera się przestrzeń dla fanów, organizowany jest konkurs pod hasłem Za co kochasz internet? Uczestnicy będą mieli szansę na wygranie wyjątkowych nagród, w tym podwójnych biletów na koncert Sanah, który odbędzie się 19 września 2025 roku na PGE Narodowym. To doskonała okazja, aby celebrować z nami ten ważny jubileusz, dzieląc się swoimi pomysłami na to, co najbardziej w internecie nas fascynuje. W swoim oświadczeniu na Instagramie Hubert zaznaczył, jak wielką rolę odegrała w jego życiu stacja TVN. Wspomniał o niezapomnianych chwilach, które tam spędził, a także o ludziach, z którymi miał przyjemność współpracować. W swoim emocjonalnym apelu podkreślił, że każdy z pierwszych dni obdarzył go zaufaniem, zrozumieniem i serdecznością. Jego decyzja o odejściu z TVN nie była jednak wyłącznie związana z pragnieniem sprawdzenia się w nowym miejscu. Hubert przyznał, że pracował również jako konferansjer, prowadząc różne imprezy i wydarzenia, które, jak zauważył, znacząco wpływały na jego finanse. W jednym z wywiadów stwierdził, że nie zwiększał swoich stawek nawet w okresie pandemii COVID-19, która w znacznym stopniu wpłynęła na branżę eventową i pozostawiła po sobie wiele trudnych do przezwyciężenia wyzwań. Choć nie brakuje spekulacji i obaw o jego przyszłość, Hubert Urbański pozostaje jednym z najważniejszych głosów w polskim świecie mediów, a jego kolejny krok z pewnością będzie śledzony z wypiekami na twarzy przez miliony jego fanów. Warto śledzić, co przyniesie przyszłość dla tej barwnej postaci polskiej telewizji.